Dobry wieczór, Maciej.
Dobry wieczór, witam.
No miło mi Cię widzieć pierwszy raz w T V N-ie, bo długo się nie widzieliśmy. No opowiadaj jak emocje, bo widzę, że tutaj kariera kwitnie.
To, to już <laughs> twoja ocena, natomiast e, oczywiście no wszystko fajnie na razie się układa, bardzo dobrze się w swoim własnym odczuciu przynajmniej od, odnalazłem w nowej firmie, w nowej, pod nową flagą. E, no dobrze mi tutaj, po prostu.
Mhm. Dzień dobry T V N, jak się sprawdziłeś w live'ie? No bo tutaj e, troszeczkę też inaczej to wygląda niż w Polsacie, prawda?
Ale nie rozumiem pytania, w, jak, w jakim sensie?
Jak się czujesz w formacie live'owym, który jest na żywo? Po, już, po tak długim czasie.
Znaczy, no wiesz, ja prowadziłem poranną telewizję, <laughs> zanim powstało Dzień Dobry T V N, więc to akurat nie jest dla mnie jakimś e, zupełnie nową, nowym formatem. Oczywiście wiadomo, że musiałem się odnaleźć w samym formacie, który jest trochę inny, który ma swoją specyfikę, ale no, ja bardzo dużo live'ów w życiu zrobiłem.
A tęsknisz za Polsatem? Szczerze.
E, nie, dlatego że to jest zamknięty rozdział. E, tęsknię za ludźmi, z którymi się koleguję, z którymi miło spędzałem czas, ale mam z nimi kontakt, więc teraz mamy kontakt na stopie prywatnej, przynajmniej z dużą liczbą osób. E, a oczywiście, e, znaczy na pewno nie tęsknię za samą pracą, bo nie dlatego odchodziłem z Polsatu, żeby e, za nim tęsknić. Ja się świetnie tutaj czuję. Bardzo, przynajmniej w moim odczuciu, zostałem tutaj dobrze przyjęty przez ekipę, przez zespół. Bardzo mam fajną współprowadzącą, z którą się bardzo lubimy i zaprzyjaźniliśmy i to też jest, myślę, że niezwykle istotne w kontekście e, w ogóle takiej atmosfery w pracy i komfortu pracy właśnie w programie na żywo, bo w programach na żywo, które są tak długie, trwają trzy i pół godziny, to jak ludzie nie mają ze sobą jakiejś chemii, nie mają jakiegoś takiego klimatu, wspólnego mianownika, to wtedy naprawdę bardzo, bardzo to jest męczące. A tak, ponieważ my się z Sandrą lubimy, no to jest to bardzo miłe.
Teraz też e, pojawisz się w wiosennej ramówce w You Can Dance, e, prowadzący. No już masz tutaj ogromne doświadczenie, więc powiedz, czego możemy się spodziewać po tym nowym formacie. Bo You Can Dance wraca z wielką pompą.
No mam taką nadzieję, że wraca z wielką pompą. To jest format, który no, jest legendarny, tak? Przez wiele sezonów zbudował swoją niezwykle mocną markę na rynku telewizyjnym. Powiem szczerze, że dla mnie to jest olbrzymi zaszczyt, że zostałem obdarzony tak dużym zaufaniem, żeby prowadzić akurat ten program. To jest też pewnie spore wyzwanie dla nas wszystkich, bo cała ekipa jest praktycznie nowa, tam dosłownie kilka osób pracuje z dawnej ekipy, ale i nowi jurorzy, i część ekipy realizacyjnej, więc no i nowy <laughs> prowadzący, więc to wszystko jest dla nas swego rodzaju nowym doświadczeniem, ale oczywiście no, To jest też zespół zawodowców, którzy robili różnego rodzaju formaty typu talent show, czy, czy duże formaty rozrywkowe, więc mam nadzieję, że to wyjdzie bardzo fajnie. Tak naprawdę to widzowie ocenią, ale przede wszystkim to jest program o tancerzach, a nie o prowadzącym, nie o jurorach. I ci tancerze, ci ludzie, którzy do tego programu idą ze swoimi marzeniami, ze swoimi ambicjami, z, z, jakim, z jakimś celem, oni są fascynujący i bardzo, szczerze mówiąc, byłem pod dużym wrażeniem, jak niektórzy potrafią wszystko postawić na jedną kartę, tylko żeby spełnić to swoje taneczne marzenie.
Maciej, zostając przy y, temacie T V N-u, no teraz już się nie czujesz samotny, bo możemy zobaczyć twoją żonę, która też tutaj e, zadebiutuje w nowym programie. Powiedz, jak ty ją wspierasz i w ogóle skąd się taka propozycja u niej e, pojawiła, żeby tutaj właśnie być z tobą w T V N-ie?
Ja chciałbym zaznaczyć, że to ona pierwsza była w T V N-ie, bo jej e, o informacja o tym, że ona ma w T V N-ie robić program, pojawiła się już chyba gdzieś w czerwcu albo w lipcu, więc ona, ten, ten projekt jest bardzo intensywny, bardzo wymagający i oni go kręcą prawie rok, więc to akurat e, informacja też oficjalna na temat Asi w T V N-ie była znacznie wcześniej niż, e, niż ja się w ogóle pojawiłem w kręgu osób, które mogłyby tutaj cokolwiek robić, więc to nie jest zaskoczenie. Natomiast jakby no ona kręci program w Polsce, gdzieś tam jeździ po różnych miejscowościach, więc ja tak naprawdę tylko tyle, co ona mi opowie, wiem. No nie, nie, nie uczestniczę w tym w sposób aktywny, no bo nie mam szans, ale będę na pewno oglądał.
Czyli co, odczuwasz trochę brak żony w domu czasem?
A to nie jest, z perspektywy tego, że oni to kręcą przez cały rok, to, to, to nie jest aż tak strasznie obciążające naszą rodzinę, żebym musiał aż tak bardzo zatęsknić. Myślę, że to jest bardzo zdrowe, że ona sobie jedzie, ma swoją przestrzeń, ma swój zespół, z którym pracuje, z którym się lubi, z którym razem spędzają czas.
A jak można nazwać taką waszą relację typowo zawodowo, stricte, że jesteście w jednej stacji, no pracujecie razem, czy tutaj gdzieś te takie niezgody na łamach zawodowych się pojawiają?
Nie, jakby robimy kompletnie nie zazębiające się projekty, prawda? Nie pracujemy przy, przy programie czy przy programach, które ze sobą mają cokolwiek wspólnego. No może poza faktem, że pewnie e, Jasia pojawiać się będzie w Dzień Dobry T V N w związku z e, emisją programu, no ale to przecież są cztery zespoły prowadzących i też pewnie to jest kwestia jakiejś statystyki i rachunku prawdopodobieństwa, że akurat Asia u mnie wyląduje na kanapie.
Maciej, tutaj stawiając kropkę co do T V N-u, mój drogi, ja mam takie pytanie, ponieważ bardzo często ludzie piszą, że Joasia tak naprawdę ma ostatnie zdanie w waszym związku. Czy to jest prawda?
Myślę, że końcem końców w większości normalnych związków to kobieta ma ostatnie zdanie e, i ja się z tym zgadzam.
Czyli tak naprawdę mając teraz e, tutaj fuchę e, w ręku, remontowanie domów, czy ona wszystko, e, że tak powiem, e, przystraja w domu, wymyśla jakieś nowe rzeczy?
Znaczy ona zawsze miała dryg do tego i bardzo często my się w ostatnich latach sporo przeprowadzaliśmy i, i zmienialiśmy miejsce zamieszkania, więc te wszystkie remonty, te wszystkie zmiany to była robota Aśki i Ani Błaszczyk, która zresztą nomen omen z Aśką występuje w programie e, jako ta główna architektka, więc tu dziewczyny w duecie robiły naprawdę dobrą robotę, e, nie inaczej zresztą i teraz, więc e, powiem tak, Aśka zawsze była e, bardzo mocno zaangażowana i rozwijała swoją wiedzę i umiejętności dotyczące wykańczania wnętrz i w ogóle e, robienia wystroju wnętrz, więc e, ona jest w swoim żywiole, a chwilowo, znaczy ja jej zawsze dawałem tutaj pełne pole do popisu, więc, więc jest dokładnie tak, jak było.
Czyli dziewczyna po prostu zna się na robocie, że tak powiem.
No, bez dwóch zdań, myślę, że jakby się nie znała, to też tak jakby była zupełną ignorantką, nie nadawałaby się do prowadzenia tego programu. To jednak nie jest program taki typowo rozrywkowy, to jest program typu reality, gdzie są prawdziwe ludzkie historie, ludzkie dramaty, ludzkie marzenia i a tutaj te osoby, które tak bardzo ch- chcą mieć własny dach nad głową, własne lokum, mają szansę o to powalczyć i być może, znaczy na pewno ktoś wygra, ale kto, tego jeszcze nie wie nikt.
A wytłumacz mi, dlaczego od razu, kiedy e, się dowiedzieliśmy, że będzie e, program e, w, trochę w kontrze do Doroty Szelągowskiej, e, dlaczego tutaj już od razu sobie jakiś konflikt ludzie dopisywali w komentarzach? Że między Joasią a e, Dorotą.
Czy to jest o tyle zaskakujące, że my się przyjaźnimy i z Dorotą i spędzamy bardzo dużo wspólnie czasu i myślę, że to po prostu ludziom się nie mieści w głowie, że osoby w podobnym wieku, pracujące w showbiznesie, gdzieś tam nawet nie tyle konkurujące czy rywalizujące ze sobą, ale jakby na pierwszy rzut oka mogące być na kursie kolizyjnym, że takie osoby nie mogą się lubić. Otóż mogą się lubić i mamy wiele takich przykładów, nawet z naszego życia. Ja się przyjaźnię z Maćkiem Rokiem, który zawsze był teoretycznie, tak patrząc na to czysto technicznie, moim rywalem, a teraz już w ogóle jest moim rywalem, bo nawet walczymy w tym samym paśmie.
Czyli e, tak naprawdę możemy tutaj spekulacje osób i ploteczki uciąć.
Ja dla dobra naszych fantastycznych rolek, które robimy z, z Dorotą, nie będę u-, ucinał żadnych spekulacji, ponieważ one bardzo fajnie podgrzewają atmosferę.
Nie ma to jak zasięgi, Maciej, co?
Oczywiście zasięgi, gr-, znaczy content is king i zasięgi.
Maciej, a na sam koniec czego ja ci mogę życzyć?
Ja, ja bardzo dziękuję, natomiast ja jestem bardzo szczęśliwym, zadowolonym, pogodzonym ze sobą człowiekiem. Znam swoje możliwości, znam swoją wartość, znam swoje ograniczenia. Cieszę się, że mam bardzo ustabilizowane życie zawodowe, prywatne, taki balans pomiędzy tym, co robię w pracy i robię to, przede wszystkim pracuję dla przyjemności, a nie dla pieniędzy. To jest bardzo dużą, dużym komfortem. Mam poukładaną sytuację w domu, mam kobietę, z którą Jesteśmy dwadzieścia dwa lata i, i mamy fajne dzieci, fantastyczną rodzinę. Ona jest najważniejsza, bo w momencie, kiedy są trudne chwile, to właśnie ta rodzina jest ze mną. E, mamy swoje hobby, mamy swoją przestrzeń prywatną. Ja mam, ja inaczej, ja niczego więcej od życia nie chcę, nie chcę po prostu mniej.
Więc mój drogi, nie mam ci czego życzyć, ale ze, swo- ze swojego serca życzę ci dużo szczęścia, miłości, no i spełnienia się w T V N.
Dzięki, spełniam się każdego dnia.
Dzięki bardzo i do zobaczenia, cześć.